Dzień dobry moi drodzy, witam Was na odcinku z niespodzianką wielkanocną, którą otrzymałam razem z przesyłce z naszą wymianką, ale odłożyłam to na osobny odcinek oczywiście, bo wymianka to wymianka, a święta to co innego. I spójrzcie, jak pięknie udekorowała Martinka kopertkę. Jest zajączek wielkanocny. Ja sobie tutaj już rozcięłam, żeby tutaj się przy Was nie szarpać z tym, <laughs> żeby było szybciej. Jest piękna karteczka spokojnych świąt. Ja oczywiście będę też wysyłała karteczki, także Martinka, oczekuj ode mnie. Jest taka piękna karteczka. No i oczywiście Martinka musiała włożyć również zdrapki. <laughs> I są takie życzenia serdeczne, życzenia zdrowych i pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego święconego jajka oraz wielu radosnych spotkań przy świątecznym stole. Życzy Mari Mari. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za karteczkę i również życzę spokojnych, a przede wszystkim zdrowych świąt dla Ciebie i Twojej rodzinki. Karteczka na pewno ode mnie również do Ciebie dotrze. I sprawdzamy, co będzie w zdrapeczkach. Jak nic nie będzie, to trudno, a wiadomo, że kartka sama świąteczna by wystarczyła. Zdrapki to tylko dodatek, a przyjemność podrapania też właśnie od Ciebie, z Twojej miejscowości. I tu mamy super siódemkę z numerkiem trzecim najpierw. No i pisanka typowo właśnie wielkanocna zdrapka, także jak najbardziej na czasie. Super, super, <laughs> super, co ja mówię. Super siódemka i szukamy tej super siódemki. Jak na razie nie widzę. Jest 4, jest 7. Zdrapka szczęśliwa. Zajączek przyniósł szczęśliwą zdrapeczkę. I pod tą siódemką kryje się 2 złote. Na pomnożenie mam od Martinki. Fajnie. I teraz pisanka numer 45. Czy będzie motylek? Garnek. Tu już się jakaś pewnie potrawa wielkanocna gotuje. Jest garnek i szukamy trzech takich samych symboli. Jest biedronka i kapelusz. No i tutaj była druga biedronka, także już chcieli trochę podkusić. Tu jest perła, dzwon i zajączek.
Numer 3 kurczaczek. Gra numer 3 tulipan i marchewka. Gra numer 4 dzwon, koniczynka i koniczynka. Gra piąta jest baranek, marchewka, dzwonek. Tu mamy tofi, słoneczko i kurczaczek. I gra ostatnia jest zajączek, biedronka i jabłuszko. Pisanka jest pusta, ale to nic. Wy wiecie, że ja mam frajdę z samego drapania, a czy coś wpada, czy nie wpada, to już nie ma znaczenia. Radość jest ogromna, jak się widzi zdrapki z innej miejscowości. No i fajnie, że pamiętałaś o mnie również żeby przysłać mi kartkę świąteczną. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję. 2 złote na wymiankę. Oczywiście postaram się, może wymienię na taką samą siódemeczkę, żeby było na pomnożenie. Dla Martinki poproszę o serduszka za pamięć na te święta i oczywiście życzę Wam miłego, pięknego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!